Dobra, zakładamy kamerę na łeb. Kazik, czekaj chwilę, potrzebuję cię jeszcze. Jak będę robić gorsze triki, to mam wymówkę, bo powiem ci, że obciąża.
Tak?
No. Musisz zobaczyć tak mniej więcej. Czekaj, to są te moje stare? Dobra.
Dobra, jest git, jest gites.
Dobra, to co robimy? Dawaj coś z bęku. Po prostu. Ale już, dawaj kaszmar, dawaj szafa.
Za, zaraz, zaraz.
Robimy szafę.
Dobra, dobra, szafa z bęku. Siema, kogo ja tu widzę?
Ja spróbuję coś tam.
Młody Urban.
Rewinda próbuję teraz.
Dawaj, dawaj. Kazik, dawaj Bartista.
Ale masz plecy spocone.
Kazik. <laughs> Dawaj.
Ty, no to się ma pokaż to, bo to jest ważne.
<laughs> Pomachaj. Żeby ja, żebym ja to pokazał z GoPro, to muszę wąchać go.
Cztery, trzy.
Dobra, panowie, dawajcie y, line bar twistów on twistów, dobra?
Nie ma opcji. Ja mogę zrobić briefing.
Ja lecę. No, da, no dobra, dawaj. Dawaj, dawaj, ja od razu jadę z tobą. Ale z którego bęku? Dawaj, dawaj. Ło. Ale krzywo, ale zrobiłem. Słuchaj, line jest. Co? Brino?
Jo!
Zrobiłem.
Yes! Co robi?
Ej, kurwa, co jest? Nie nagrałem.
Serio?
Nie.
E, powiedz mi, ile nie jeździłeś?
Nie pamiętam.
To chyba tyle ja.
Ale to jest zajebane.
Dobra, walimy sesję. Wieczorna sesja.
Co?
E, elegancko jest. Tutaj pan, który zrobił nothing front scooter flipa do whipa.
Siema.
Cześć. A tutaj, co ty powiedziałeś o mnie? Yy,
Elvis Presley.
Elvis Presley. A Presley, dobra.
Eee, chyba, że teraz, chyba, że teraz one-upujemy.
No. <laughs> Chłopaki powiedzieli, że mogą pod kątem złamać dwie nogi. To dawajcie.
O się wypier...
O, a ten się...
O się wypier...
Ej, akurat tego nie nagrałem.
Jak się wypierdolił.
Ej, tego nie nagrałem. Ej, czekaj, czemu ja tak akurat tego nie nagrałem? <laughs> Czekaj, jeszcze raz. Jeszcze raz, dawaj. Jest, dawaj.
Dobre! Ej, prawie... Dawaj jeszcze raz.
Jeszcze raz.
Ale dobrze było, prawie się walnęliście.
Stary, ten river w tej kwestii.
Wow.
Ale wkleja. Jak widzieliście, Kazik zrobił nothing front scooter flip.
Ej, szybko, szybko nagraj to.
Co?
Dawaj, dawaj, dawaj sobie, robimy.
Kasmar.
Dawaj.
Kur... <laughs> Mi przeszkadzają ciągle, no próbuję nagrać coś, ale nie mogę.
Kati. Dawaj tu latamy.
Ej! On mnie będzie skakał na pogo.
Dobra, powiedz mi tak, bo to jest historyczny moment. Co? No, ej, no próbuję coś nagrać i nie mogę. No dawaj, <laughs> jaja, suchy, dawaj mu jaja, błagam cię. <laughs> Błagam, błagam jaja.
Na mordę, do, do, do.
A już...
Czekaj, czekaj, teraz ja w line, poczekaj.
Ale... <laughs> Już są takie skryte nadzieje. Kazik, dawaj, musimy coś zrobić, bo zaraz będzie ciemno, to już nic nie będzie widać tutaj. Słuchajcie, jeśli chcecie coś złamać pod wyświetlenia, to nie ma problemu żadnego.
Co? Co, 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 co? Jeszcze raz, co?
Jak chcesz coś złamać pod wyświetlenia, to nie ma problemu. A złamiesz?
Już masz złamane.
No nie, no i, no i patrz.
Taki dupek, gruby. Co mogę zrobić, co będzie fajnie wyglądać?
Myślałem, że zajdzie glebę. Co możesz?
trzy sześć bri na półę.
Elo?
Cześć.
<laughs> Dobra, jazda. Widać coś? Dobra, barspinek, szybciutki. Dwa chwile. Dobra, spróbujemy sobie teraz zrobić jakiegoś innego line'a. Nie wiedziałem, że będę w ogóle dzisiaj jeździł. Wziąłem tylko Air Force na zmianę. W razie co? I co, dobra, zakładam, próbujemy coś zrobić. Na flyboxie. Jeszcze. Uwaga, mordzia. Panowie, sesja flybox. Zrobić. Whipa do bara. Spróbuję. Tak luźniutko, wieczorna sesja. Uwaga! Jadę! Tutaj ogólnie bardzo odstaje coping. Kiedyś robiłem na to, no dawaj. Kiedyś robiłem na to chyba kicklessa albo inwarda, nie pamiętam. I odbiło mi niechcący z tego i dosłownie poleciałem na brzuch, tak centralnie na to. I dlatego się boję. Ty, ej, ja chciałem zrobić whip bara, zrobiłem barbara. Znaczy chciałem zrobić. Kazik, nie, nie zjeżdżaj, nie zjeżdżaj. Dobra, e, teraz to robimy? Dobra, patrzcie co robimy. Siema, byczku. Do jutra. Robimy takie coś, że ja wypycham dek i po prostu Kazik mi napierdziela w podest, żeby zrobić whipa. Luźno! Luźno to robimy. Ale jaja. Oła. Wydaje mi się, że kwestia pięciu prób i to zrobimy. To w ogóle była nasza pierwsza próba taka. Dawaj. Ej, dawaj, w pięciu próbach to zrobimy. To przywal mocno, ja dokręcę. Dobra, musisz tylko wcelować, co nie? No chyba, że ja muszę jakoś bliżej podjechać.
No też tak może, ale, ale weź może zrób tak, jakby po, pochyl się bardziej do przodu.
I że, że po prostu ci go wypchnąć?
Hulajnogą, no.
Dobra. To dawaj, bomba! <laughs> Jest.
Gówno, nie bomba. Dobra, dawaj Maniek. Teraz siedzi. Czekaj, czekaj.
No ale, ale ja boję się trochę, że wiesz co, że ci kopnę i, i ty mi k***a upadniesz na stopę, wiesz, znaczy na nogę.
Zróbmy test. Nie, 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 to obiecuję ci, że nie padnę. Poczekaj, no biorę tak. No. Tylko musisz trafić i ten. I siedzi. Słuchaj, zobaczysz, jak trafisz, to ja obiecuję, że od razu to zakręcę i zląduję. Dobra, teraz siedzi ten trik. Myślałem, że, że dłużej to zajmie, tak szczerze. Mimo że teraz to nie wychodzi jakoś dobrze, to wiem, że po prostu to jest kwestia trzech prób. Ty... Kazi... Mhm. To chyba nie robimy tego. Dawaj, kopnij to, ja to skleję. <laughs> Wiedziałem. <laughs> Wiedziałem. Nice.
Tak fajnie wyglądało tak.
Tak? Żółwik. Kurde, siadło. Myślałem, że to nie siądzie tak szczerze. Ale jest. Nie wiem nawet, co to jest.
Trzy, sześć, Kaczmar. Trzy, sześć, dwa kiki.
Kaczor będzie teraz robić trzy sześć bri. A robisz na półę, tak? Na półę? Na półę? No. Ja trochę żałuję, że założyłem długie spodnie. No okej, jest stylowo, ale gorąco. A chłopaki wszyscy w krótkich spodenkach jeszcze. Specjalnie odpuściłem. Yy, byłem w, w Auchan, kupiłem sobie zapiekankę, tam jakieś, jakiegoś precla, żeby sobie zjeść, ale chłopaki mnie wyciągnęli, żeby nagrać, póki jeszcze jest pogoda. Znaczy pogoda. Jest! Żół, piąteczka, żółwik. A teraz ja truję.
Dawaj. A to nie jest trudne.
<laughs> Nie, nie no. Ja jak dobrze wiecie, jak mnie oglądacie, to wiecie dobrze, że, że ja nie ogarniam trój, że nigdy nie umiałem trój. Ło, ale by dostał. No by dostał trochę. Uwaga! Nice, było chyba widać. O Jezu. Ten gówniany kąt. Jakby nie on, to bym zrobił. Znaczy no zrobiłem w sumie. Co?
Wygląda jak jestem kurwa spocony.
Co jest grane? A ja myślałem, że jest zimno. Kurwa. O ja... Co? I ale się zesrałem, Kazik!
Ja jadę, co nie? Tu jest hulajnoga. To jest twoja? To byś mnie zabił, by było na odcinku. I stary tak, co nie? Najeżdżam. No ale by miało odszkodowanie.
A to, przy, to przeszkoda dodatkowa.
Czyku najeżdżam, co nie? To ja robię downside whipa. Wiesz, tak jadę, jadę, jadę. I czyku, patrz tą hulajnogę, nie? I jakbym nie szedł w ostatniej chwili, to bym się wywalił na łeb.
Ej, za, za karę, za...
Mam tak pęknięty dek, że będzie do klipa.
Tak? Siądzie, a, a to jest jego.
Serio, mam tak pęknięty dek.
Ej, pokaż tą kierownicę w ogóle, bo tak to jest pęknięte, ale pokaż, jak ona jest wąska.
Ta no, ale krzywa jest ta kierownica.
Patrz, we, weź porównaj.
Najdłuższa kierownica na skateparku. A ty patrz to,
Ja pierdzielę.
Jaki to jest?
ale patrz to, daj.
Poka- Pokaż ten dek.
To jest mini scooter.
Czekaj, daj, daj.
Ten dek.
A nie wiem, czy to widać.
Nie będzie widać na pewno. Tutaj jest pęknięty, cała linia taka
Nie widać tego na kamerze.
Ale patrz, mogę ci pokazać, dlaczego tak mała kierownica.
Czemu?
No nagraj.
Ja nie. Ale on jest mocny, nie?
Aha. To już wiadomo.
I patrz jeszcze to. Czekaj.
O, co?
Jezu, co on robi z tą kierownicą?
To już wiadomo. Nagraj mnie.
Co on robi z tą kierownicą, nie?
Dis.
Dawaj. Dawaj. W stylu, w stylu, w stylu streetowym.
Ale... Kurwa, się obsrałem. To jest to, to jest street. Bo street to nie rób ci z kremem.
Co nie, pogana. A tu ma na przykład kolega.
Skleiłem, skleiłem!
Skleił, skle, skleił, co jest? Co jest, on skleił, nie?
Skleiłem, wartujesz to!
Co jest, pokaż! On skleił, nie? Pokaż to swoją kierownicą, mordo.
Bez światu. Na bananku takim.
Poczekaj, pa.
Która, która lepsza teraz?
Ej, ej, powiedz mi, co to jest za kierownica.
McDonald's, ty, McDonald's.
A Fusion.
Dwa bossy kierow- kierownicy.
Bo kręci mi nad głową. O, tam zaraz...
Nie, bo, bo jeszcze to połamię znowu.
Tam zaraz kółeczko pójdzie. Albo coś więcej pójdzie. Dobra, idę usiąść, bo się zesram zaraz w tych spodniach.